Świecie jest dużo zła. A naprawdę dobrym i największym złem i zabójcami są terroryści. Jedni z największych zabójców na całym świecie. A ci, którzy ich powstrzymują, są antyterroryści. Ten antyterrorysta się boi kamery. Się boi. Dlatego, że raz jak jechał na wojnę terrorystyczną, antyterrorystyczną, odpadło mu koło z auta. Antyterroryści i terroryści to naprawdę wielka gra. Terroryści cały czas się chowają. Jest tutaj właśnie jeden terrorysta. Spróbował schować się za drzewem i powstrzymać terrorystę, który stoi właśnie tam. Terroryści mają bronie takie. A ten terrorysta ma jeszcze w ręce karabin. Antyterrorysta jednak ma w ręce zwykły nóż i normalny, tak można powiedzieć, uzik. Terrorysta idzie szukać antyterrorystę, który schował się gdzieś w krzakach. Bo ci jeden terrorysta i jeden antyterrorysta to może być naprawdę wielka wojna. Antyterrorysta schował się za drzewem, żeby szukać terrorysty, a po drugie, żeby się jeszcze ochronić. A natomiast terrorysta jest ubezpieczony w C4, które chce podłożyć w krzakach. I teraz będzie niezła wojna. Terrorysta szuka antyterrorysty, który schował się tam za drzewem, lecz idzie w złą stronę. Terrorysta prawie dostał, lecz nawet jeszcze nie wie, że w ogóle no bardzo mało brakowało. Antyterrorysta. Bardzo dobrze. Terrorysta już się spostrzegł, że jest schowany. Antyterrorysta. Ciekawe, czy wygra. Terrorysta podchodzi. Antyterrorysta ucieka. Terrorysta. Ciekawe, czy mu się uda powstrzymać antyterrorysta dostał w nogę. Terrorysta podchodzi i zabija go nożem w głowę. Terrorysta już nie żyje. Aktorzy. Ta jako Pawlo Man. I właśnie on się wstydzi ściągnąć kominiarki. A kariMEN dzisiaj jest w stroju antyterrorysty. kariMEN89 strzela do mnie, a ja padam.